Hej, z której jesteście klasy, jak macie na imię?
Ja jestem Milena i jestem z szóstej klasy, szóstej B.
Ja jestem Dominika, jestem z szóstej A.
Jak wam się podoba i jak muzyka?
Jest fajna.
No, nawet nawet.
E, ch- chciałbyście kogoś pozdrowić?
Nie, dziękuję.
Ja pozdrawiam rodzinę.
Okej, dziękuję. E, siema, jak macie na imię, z której jesteście klasy?
Hubert.
Julek.
Która klasa?
Szósta.
Szósta.
Okej, e, podoba wam się?
Może być.
No na początku tak średnio bym powiedział, nie?
A jak muzyka?
Taka se.
No, w dwa tysiące dziewiętnastym.
No spoko. E, chcecie kogoś pozdrowić?
Yy, Boga.
Mamy tatę i rodziców.
Okej, dzięki. Siema, jak macie na imię i z której jesteście klasy?
E, no na mnie Oliwia, jestem z siódmej A.
E, Julia, siódma A.
Ola, siódma B.
Jak wam się podoba?
Jest super.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
A jak muzyka?
Fajna.
<laughs> Na razie spoko.
Spoko.
Okej, chcecie kogoś pozdrowić?
Nie.
E, nie.
Całą moją klasę siódma B.
Okej, super, dzięki. Dobra. Siema, siema, z której jesteście klasy, jak macie na imię?
Kacper Ciepliński, pochodzę z Kościerzyny i jestem z klasy ósmej A w szkole podstawowej numer trzy w Kościerzynie.
Y, trzecia A gimnazjum, mam na imię Kasper Mierski, mieszkam w Morzu Bałtyckie i y, Polska jest na równiku.
Czwarta X, Kuba z Poznania.
Okej, jak wam się tu podoba?
Ogólnie to wyśmienicie, fajna atmosfera, ludzie, ludzie naprawdę y, są wyśmienici, y, nauczyciele tak samo, bo y, to jest w końcu trójka, to jest najlepsza szkoła, normalnie szkoła marzeń.
Jest dzisiaj tłusty poczek, więc poczek.
Ale jakie było pytanie?
Jak wam się tu podoba?
Pączek.
Okej, jak muzyka?
Y, muzyka fajnie, ale mogliby puścić jakąś, nie wiem, demonologię albo jakiegoś, wiesz, heavy metal.
Y, ja bym powiedział bardzo słaba, bo nie ma Malika Montany, na przykład B D S-a albo innych, bo to jest Disco Marek, no to jest już, y, no za przeproszeniem, słaba nutka, nie?
Ja chcę matę.
Siema, z której jesteście klasy, jak macie na imię?
Ósma B, Jakub Meger.
Druga B, Damian Jachowicz.
Szósta C, Dominik Rycewicz.
Jak wam się podoba muzyka?
Źle.
Źle.
Dwa na dziesięć.
Dlaczego?
Dziecinna.
Głupia.
Disco polo.
Okej, <laughs> chcecie kogoś pozdrowić?
Rodziców.
Psa.
Kocham mamę.
Okej, dzięki.